<laughs> No, nasza pierwsza ośliczka.
Pan powiedział, że leżała już w
Tak, tak, bo ona, się, ona, ona w tej przyczepce trochę tam się położyła i później tak się porobiły jakieś przykurcze czy coś. No nie wiem, my ją na rękach wynosiliśmy po prostu i później na pasach ją dawaliśmy.
No tak.
I ona przez ileś dni była bardzo, bardzo słaba. Ja myślałem, że ona już nie przeżyje, bo jak wiadomo, jak koń już nie ma siły wstawać i nie wstaje, no to tam nie działa, nie działa ten przewód pokarmowy dobrze.
Ale,
I bo...
ale to, to jest po prostu szok.
No.
No. Jeśli chodzi o fizjologię, to trudno to zrozumieć, nie?
Ona strasznie wygląda, ale... Tak.
Chyba musiał ktoś dorosły musiał ją dosiadać.
Ona podobnie, że od, od... Nie wiem, albo po prostu może, nie wiem, coś woziła na tym grzbiecie, ale generalnie, albo może, nie wiem, od tylu tych źrebaków co rodził.
Masz jeszcze marchewkę? A tu jest koleżanka.
Tak.
Tak.
Tutaj.
Lusia. Także te osiołki bardzo lubią marchewki, jak widać, tak? Lubisz marcheweczkę? Lubisz?
O, kochana.
No.
Tak. I ta Zosia ostatnio też się przekonała, bo ona kiedyś to była taka dzika.
No mówił pan ostatnio, że ostatnio się tak miziała.
Tak. Tak. Ona po prostu uciekała, nie można było do niej podejść.
No.
A teraz widzę, że ten.
A teraz jej się coś zmieniło. Może się przełamała.
Tak, zobaczyła, że tutaj... No, zobaczyła, że inne osiołki podcho- podchodzą i się z
Będziemy,
Tak.
nimi nic nie dzieje. Ta...
będziemy patrzeć, jak te boksy rozdysponować w tym naszym pomieszczeniu.
Tak, ty, ty to dawno już wiesz, że ludzie są dobrzy, tak?
Czyli raczej, ja tak właśnie myślałem, że osiołek to będzie chciał też osiołka mieć.
No. Tak, no, ale osiołki, ja na przykład bardziej chyba wolę osiołki, bo osiołki są takie, no tak jak te, one są takie, że nie wiem.
Ale kopią też się. Same.
Tak, one pomiędzy sobą czasami się kopią troszkę, nie? Ale generalnie osiołki są takie,
Ale z, a z kucykami się kopią?
to różnie, i kucyki z kucykami, i osiołki z kucykami, ale generalnie osiołki trzymają się razem, tak, bo takie są bardziej stadne.
Tak? Kłóci się? A, no no.
Czyli wiedzą gatunkowo.
Oś... Tak, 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 bardzo.
Przytrzymały dół tą zimę?
Tak, bo to w ogóle jest tak, że one chodzą, ona to sobie wchodzi, wychodzi i po prostu, nie wiem, ma tam dostęp, ale generalnie to nie wiem. Ja to się czasami dziwię, bo na przykład nawala deszcz taki naprawdę, że no ściana deszczu pięć stopni, one mają taką halę tam dużą, żeby tam wejść, a one po prostu wszystkie siedzą na dworzu.
A one są na dworze. Jo, a one na dworze.
Nic ich nie ten. Po, tak, ponoć jest...
Czyli zwierzę wybiera to, co może wybrać.
Tak, tak.
Tak.
<laughs> A pomyśleć, że ona bała się podejść do człowieka w ogóle, tak.
No.
No, ja pamiętam pierwszy film.
A, no, nie można było do niej podejść, ona dawała drapaka na pięć metrów od razu, a teraz?
Akcesoria już kupione.
No i dobrze.
Wszystkie mam.
No.
Karabinki, cęgi. Yy, yy,
Ty, nie
No.
byłem na dwóch.
przyniósł, nie ma, ja ma, nie mam więcej.
Zaraz ci przyniosę. Już, już byłem na szkoleniu z werkowania, także idzie ostro.
Tak? A, no tak, no tak, bo to taki, nie jest taka skomplikowana sprawa.
Idzie ostro.
Są wyprowadzone te, kopy, te kopytka.
Nie. A no, masz tam to, a masz tam torbę? To jest właśnie srokacze, nie?
To kolorowe.
Tak, tak, no one są takie bardziej widowiskowe, nie?
Ale czarne też są fajne, no.
To co, przepuścicie nas? Dzieciaki?
Brązowe też są fajne.
Tak.
Przepuścicie nas?
Fajny jesteś, okruszku, fajny, co?
No tak, jestem tak.
No, o Okruszku właśnie też był film, nie?
I tu właśnie to, to widzieliśmy, tą rankę.
Tak, tak, tak.
Okruszek to jest, no.
Okruszek, tak. No i chyba wyczuł jakieś stare marchewki, tak?
No i co? Patrzcie, nie ma. Nie ma. Nie ma.
Chodź, chodźmy, idziemy tam dalej. Pusia, Pomponi, chodźcie, idziemy tam, bo tutaj błoto jest, no. Nie robimy tłoku, nie robimy tłoku.
A to już prąd jest, nie?
Tak, tu trzeba uważać na ten, ten, no.
Tutaj ten, co przed nami idzie, to też przypakowane.
Tak, bo ona jest w ciąży, to jest chyba na dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest Józia.
Aha. Aha. Już jak moja teściowa się.
Tak, to jest Józia. <laughs> Tak? No, to jest...
<laughs> Dopiero imieniny miała.
Tak, to jest Józia. I ona ma w ogóle źrebaczkę, ale sama jest też taka kawał, kawał kobyłki. Ona w ogóle fajna jest taka towarzyska.
Ale przyszła w ciąży?
Tak, przyszła w ciąży, tylko że konie to chodzą w ciąży cały rok, także no to się długo.
No tak, tak.
Oto Jacuś teraz z przodu idzie.
jedenaście, nie? jedenaście, jeden.
Ten osiołek taki, tak, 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 on bardzo jest towarzyski też ten Jacuś, także on tutaj,
To Jacuś to niedawno.
Chyba osiołki to są takie, nie? Że tak się poukładają.
no ja to bardzo lubię osiołki, tak, tak.
Ale jest tak, że na przykład między osiołkami a kucykami jest konflikt?
O Boże, jakie fajne.
Nie do końca, prędzej osiołki mogą się między sobą kopać, no różnie, no oni tak, te osiołki tak, nie wiem, one się trzymają bardzo razem, jak na przykład jakiś koń tam z, z nimi zadziera, to się pokopią, nie, ale...
Zobacz, jakie, jakie są piękne te dwa, nie?
<laughs> Spokojnie.
Ja.
No i to jest...
Osiołki, osiołki takie odgłosy właśnie wydają.
Na ratunek.
One się zgubiły, któryś tam siedzi w tej, w komórce i ten, wołają się tak, ale ten dźwięk naprawdę jest taki głośny.
No. Ale to by były ja, ja jakby do mnie pacjenci przyjechali, taki hejnał, kurde, to
<laughs> No.
No to niech sobie myślę.
petarda. Ja nie mam z tym kompletnie żadnego problemu.
Tak, tam. Tutaj to jest dużo tego, to one tam się ten
Nie, to już jest za dużo lat. To już jest za dużo lat, żeby był jakiś problem.
trochę nawołują. Ta pusia trochę jest ten napastliwa, czy napastliwa, ona taka jest.
Pusia.
Tak, ona tam po prostu...
Torebka.
<laughs> Ona się ostro bierze do lizania też ta pusia, także ona jest... Ej! Na bok!
A no właśnie, to by była zadyma.
Patrz, Czarek, i taki płot, to ja myślałam o takim.
Ty, to Marcel nie, mój, mój Marcel, nasz pies nie chodzi, tak?
No, ona sówka to się nie odczepi na sto procent.
Dobry.
To będziesz konkurencją dla Marcela, bo do Marcela muszę się schylać.
A to jest?
Był film.
Tak. Kartofelek to ten. Od razu z daleka widać, że to kartofelek to kartofelek jest.
Ale to jest wszystko piękne.
Tak, nie, tak, ale on jest taki charakterystyczny, bo część tych kucyków jest takich czarnych, podobnych do siebie, to ja nawet czasami mam problem, że je odróżnić.
Aha.
A kartofelek to jest <laughs> po prostu się przychodzi.
Aha. Ale te są też, no to, są, to jest uroda, to są na mis.
Tak, tak, każdy jest inny, każdy ma też inny charakter, także ten.
Tak. Tak.
Ten kartofelek to tu na początku szalał ostro, ale później się uspokoił <laughs> jakoś i ten. O, proszę bardzo, kopanina już nam jest.
Takie wejście do oglądania.
Chodzenie.
Nie, bo to jest każdy, to, to są osobnicze, tak?
On wziął, wziął psa ze schroniska i jest y, urodowo, to naprawdę nie ma się czym chwalić, ale to jest przekochany piesek, taki
A.
To jest moja tapeta.
komiczny, komiczny, nikt go nie chciał.
A.
I to był najgorszy, najtrudniejszy
Łobuz.
Łobuz nad łobuzy.
z, z tego, z, z, ze schroniska. Na, jak
Ładniejszy. Piękny.
Sówka to naprawdę jest hit.
O Boże, Ty taki jest. No i to takiej dobroci tyle jest w tym.
Tak, sówka to jest bardzo, bardzo taka do, do człowieka. <laughs> Aż za bardzo.
Czyli ona nie jest do adopcji.
Nie, ja ją muszę zostawić tutaj u siebie, bo ona jest oczkiem w głowie moim, tak?
No tak. Bo jak jest miłość, to taka większa, to, to nie można.
Tak, zresztą może jakieś tam dzieci kiedyś będę tu zapraszał, czy coś, to chcę sobie takie najspokojniejsze zostawić tutaj.
Tak. No właśnie.
Żeby tam można było je pogłaskać, jak was, tak?
Tak.
Was można ładnie pogłaskać.
Ale nie mam nic, patrz, widzisz.
No i bardzo dobrze, bo inaczej by tu była kopanina taka, żebyśmy musieli uciekać stąd.
No, no.
Uciekać, tak?
Tak. Bo to w